Fajnie się gra, w sensie ta gierka jest bardzo fajnie zrobiona pod tym względem płynności tego poruszania się tą postacią. Tak kurde, naprawdę zajebiście, nie? Naprawdę fajnie jest, fajnie się nią steruje, tak kurde lekko, łatwo. Dobrze, dobrze jest. No, fajna, naprawdę fajna. Mi się podoba. Tylko czasami właśnie musisz, kurde, jak ze wszystkim, trzeba chcieć trochę, nie? Trzeba właśnie tam gdzieś coś wykombinować. Nieraz przecież tak się robiło, jak były te stare gierki i nieraz się teraz się przecież tak ile razy się robi. Ile to modyfikacji trzeba zainstalować, żeby w fucking Gothica pograć, nie? Dobrze. I tutaj, no wiadomo, gra jest nowa tego, ale kurde, coś tam, no, przymknąć oko trochę. Długaska. Niby pancerz się zwiększy, ale coś mi tu nie gra. Sprawdźmy to z tej perspektywy. Nie to. 15. Nie, no faktycznie. Tam się chyba nic nie zmienia tak naprawdę. Na czerwono jest, nie wiem czemu. Aha, bo dodatki. Nie mogę dodatków narzucać wtedy. Czy coś. Energia ki się zwiększa. Ale zostanę przy tym. Albo nie. Skoro do 23 to sporo, nie? A nie, bo to spada całkowicie zdrowie i ten. A to nie, to wiesz, hełm MC. Dziwne. Dziwna ta czapka. Dobrze ten hełm jest. A pokaż jeszcze ten candy, jak wejdzie. To ten candy to też co to jest? Chyba że nie mogę teraz sprawdzić, ale wygląda na to, że będzie gorszy od tego, co mam teraz. Znaczy trochę nie no. Trochę lepszy, a trochę gorszy. Energia ki, regeneracja. Dobra, szukamy tego wraku ogólnie. Jest gdzieś blisko. 17 łapek. Stąd. A, tu. No dobra. Kurde, nie, no spoko. <sighs> Tak, pokaż, co tu mamy.
Co tu jeszcze możemy dodać? Korpus. Cyk. Plecy są. Ramiona. Cyk. Podbrzusze. Cyk. O, jaki robot, kurde. Zapis koniecznie. Wiedziałem, że ta gra będzie dobra. Ale widzimy, poziomy im wzrastają też. Będzie coraz ciężej chyba. Co on mi tu próbował? To wygląda tylko tak, jakby to była różnica wyglądu, ale...
Ale może nie. Kuko schron 7B. Ty jeszcze żyjesz? Okej, znowu jakiś schron, spoko. Spódniczka. I tak nikt nie patrzy. Czapka owczatka. Gorsza. Można sprzedać zawsze. Jakiś złom znalazłem chyba.
To jest jakiś ten... Co to jest? Strzelba? To jest broń? No, dokładnie. Nie, no ja uważam, że oni zrobili dobrą robotę tutaj, kurde, nie? Jak najbardziej. Wyposażyć nie mogę, dobra, to się chyba dodaje. No i obszar zakończony. I mi się akurat to podoba, że nie musimy tutaj łazić i teraz, wiecie, nie wiem, czy już wszystko zrobiłem. A chuj, dobrze, że napisali przynajmniej, że masz wszystko już ogarnięte. Łatwo i jasno. Chociaż tam są jakieś drzwi jeszcze, ale no nie, no obszar zakończony to po co, nie? No a nie, to nawet nie są dobre drzwi, że tak powiem. Fakt, ta gierka też długo powstaje, nie ma co ukrywać. Ale powstawała, znaczy się. Ale nie ma co się dziwić, skoro takie małe studio 20-osobowe. Okej, to trzeba jakoś chyba naokoło. Ja tu w sumie jeszcze coś mogę podłączyć. Korpus bezpieczniak. To mi się bardziej podoba. A może tamtędy jednak powinienem był pójść? Tylko że tam brama jest. Jakaś. I co teraz? A, bo ja mogę go przywołać zaraz chyba, nie? Zobaczymy. Trochę daleko. A, bo tutaj jest ten. Ale to chyba zaraz znowu zacznie być niebezpiecznie, mam wrażenie. To była taka bezpieczna strefa chyba. Ale dobra, to chodźcie z buta, dopóki mnie nie...
Tak, brak bugów, żadnych crashy, chodzi płynnie naprawdę. Tam czasami mi już tak lekko spadnie widać, ale wszystko jest na maksymalnie ustawione. Gra wyszła wczoraj, nie? Ja mam dobry sprzęt, ale no czasami coś tam tak lekko widać, że spadnie, ale nie jakoś tak, żeby przeszkadzało to. Zawsze można zmniejszyć tam jakieś detale, whatever. Ale jest okej. Ale i tak chodzi zajebiście, płynnie po prostu, tak ten. No fajnie chodzi, no. Co jest? Nic im nie robię? Na pewno jedną z ikon Super Wung Fu widoczna z lewej strony postaci. Napełnienie wszystkich ikon pozwala aktywować stan Super Wung Fu. O kurde. Inny atak specjalny muszę zrobić. Mogę sobie przywołać chyba tego robota zawsze. Nie można tutaj. Aha. Czyli tu muszę iść sam. Szlajają się tu skurwiele. Dużo nawet. Trochę powoli im spada to życie, jak na mój gust. Dobra, spróbuję im zajebać. No, mogłem strzelić w tą beczkę. Co on się kurde leczy? On się chyba leczy, kurde. Poszła modliszka.
Dobra. Bez robota trochę ciężej, nie? Może być, ale jeszcze mogą się wybronić. Mogą coś z tym zrobić jeszcze. Myślę. A, ja się będę leczył, dobra. Kurwa, idą. Mogą wrzucić jakąś opcję, na przykład, nie wiem, jakąś opcję w związku z tym związaną, że jeżeli na przykład wypuszczą patcha i będzie napisane, że w tym patchu dorzuciliśmy opcję wyłączenia lektora, chociaż możesz to już zrobić teraz, nie? Wystarczy go wyciszyć. To ludzie zwrócą na to uwagę, że można. I wtedy może, wiesz, nie będą na to patrzeć negatywnie, bo można przecież wyłączyć, nie? I wtedy sobie tylko czytasz na przykład. Albo dodaliśmy opcję nie tylko wyłączenia lektora, ale przyspieszenia dialogów jakoś tam, nie? Czy coś w tym stylu, whatever. Coś tam jeszcze dadzą radę wymyśleć. Mięśnio ściskacz? Co? Żywotność mi wzrasta, ale bomba. Dobra. No ja na pewno jakbym teraz był na ich miejscu, to znaczy ja już bym to ogarnął przed wydaniem, ale to tak trochę głupio. Ja wiem, jak to jest, jak sam coś robisz i tak jakby no przecież niczego się nie da zrobić perfekt, nie? I pewnie wiesz, że coś nie gra, ale tak kurwa no. Poza tym głupio trochę tak nagrać tyle tego tekstu i wyjebać, nie? Ale no czasami trzeba, no. Ja bym po prostu dał opcję jakąś, żeby to szybciej szło. Po prostu, nie wiem. Skoko spok.
Już mamy 5 wraków. Ale gdzieś jeszcze tutaj jest super łup. Jeśli się nie mylę. Nie napisano mi, że obszar zakończony. Albo nie zwróciłem uwagi. Mogę to jakoś sprawdzić? Super łup gdzieś jeszcze jest. O, chyba tu. Ale to jeszcze nie to. Kurde, naciskłem. O ty chuju. Gdzie ten super łup? Powiem ci, że na pewno jakby ta gra była jakoś tam skatowana mocno, to bardzo by mi było szkoda tego. Tylko dlatego, że kurde, jakieś takie fazy. Kurde, gdzieś tu jest super łup. O, jest lina, cicho. O, dobra, dobra. Znalazł. Zajebiście. Ale to nie koniec zabawy. Gdzie tu się idzie? Tu? Gdzie ten łup? Kurwa, spadłem. Po coś tu się wchodzi.
Aha, jest coś, jest coś, jest coś. Coś tu się chyba da złapać. O. On tu skoczy? Czekaj, czekaj. Patrz, normalnie, tam się trzeba złapać. Ale może być problem, <laughs> bo nie trafię. Czy coś. Tu chyba chodzi o to, żeby... Po coś te poduszki myślałem, że są, ale widzę, że... Chyba nie. Znaczy wygląda... Koleś wygląda spoko, w sensie, że wydaje się spoko, a nie jakiś taki, wiesz, dziwny czy coś. Wszystko jest niby nowe też, więc wygląda na to, że będzie git. Zobaczymy. Tam nie ma kaloryfera, poza tym jest grzejnik elektryczny i spoko, może też tak być. O kurwa, to taka akcja jest? Patrz, jest. I wszystko wygląda na to, że będzie git. Net też będzie, ale nie wiem, czy będę miał tak przez kabel, nie? Postaram się załatwić, ale kurde. Jeszcze zobaczymy. Postaram się załatwić tak, żebym mógł sobie normalnie lightowo streamować, ale no, chyba nie będzie tak od samego początku. Dobra, mamy super łup. Duży pakiet energii. Jeszcze będę gadał z gościem, bo mogę sobie sam albo założyć, albo od nich jakby wziąć i bym tylko poprosił, żeby kabel podłączyć. On już mi mówił, że mógłby podłączyć, nie? To jak następnym razem go będę widział, to go poproszę, czy mógłby faktycznie już to zrobić od razu, bez gadania, czy... Bo ja zawsze mogę sobie sam założyć też, nie? Ale to chyba będzie szybsze. No. Magazynek. Tutaj na następnym streamie pewnie sobie trochę zmodyfikujemy te bronie, bo dzisiaj tego nie robiłem. Dobra, na tym skończymy dzisiejszą zabawę. Dzięki, że wpadliście. Zajebiście, że wpadliście. Bardzo się cieszę. Fajnie jest właśnie sobie tak pograć w towarzystwie.
Więc no do zobaczenia chyba jutro. Będę pisał jeszcze, ale nie widzę przeszkód, żebym jutro miał, żeby to miało się nie zdarzyć jutro, nie? Planowo jutro jeszcze napiszę. Najprawdopodobniej coś tak jak dzisiaj, o tej samej porze. Także nie, no fajna gierka. No. Fajnie, że wpadliście. Fajnie się gada. Fajnie się gra. Wszystko widzę działa jak należy, więc spoko. Zawsze można jeszcze myszką i klawiaturą grać. Ale chyba wygodniej mi na padzie jest.